Trwają intensywne przygotowania do 44. pieszej pielgrzymki podlaskiej na Jasną Górę. Między innymi jako formę przygotowań są rekolekcje dla kapłanów posługujących w naszej pielgrzymce. Spotkaliśmy się w Łopocznie, w ośrodku rekolekcyjnym Ognisko Miłości, aby wraz z kapłanami modlić się i rozmawiać na temat tegorocznej pielgrzymki, planów, jak chcemy, aby ona wyglądała, rozeznawać wolę Bożą, żeby Duch Święty nas poprowadził. Już wiemy, że hasłem tegorocznej pielgrzymki będą słowa Jestem dzieckiem Boga. Chcemy to dziecięctwo Boże przede wszystkim najpierw odkryć w sobie, aby potem tym podzielić się z tymi wszystkimi, którzy razem z nami będziemy podążać do tronu Jasnogórskiej Pani. W dniu dzisiejszym odwiedziliśmy Matkę Bożą Wąwolnicką. Pokłoniliśmy się jej w jej sanktuarium Wąwolnicy i zawierzyliśmy wszystkich pątników naszej pielgrzymki, prosząc, aby miała nas w opiece i by doprowadziła nas szczęśliwie do swojego jasnogórskiego tronu.
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.
Jutro kończymy nasze rekolekcje. Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich, którzy się z nami duchowo łączą. Dziękujemy za tych wszystkich, którzy się za nas modlą i niech to piękne dzieło trwa i się rozwija.
Jesteśmy w malowniczym Kazimierzu Dolnym nad Wisłą, gdzie mamy dzisiaj dzień taki wyjazdowy, wycieczkę. Zwiedzamy też nasze piękne polskie okolice i to akurat w uroczystość świętego Wojciecha, patrona Polski. Przygotowujemy się duchowo też do przeżywania pieszej pielgrzymki podlaskiej, żeby dobrze służyć ludziom w tym czasie, choć myślę, że pierwszym celem to jest gdzieś odnowienie swojej własnej relacji z Panem Jezusem.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich kapłanów, pielgrzymowiczów pieszej pielgrzymki podlaskiej na Jasną Górę. Przeżywamy rekolekcje razem z kapłanami pod tym hasłem, które będzie związane z tegoroczną pielgrzymką Jestem dzieckiem Boga. Zatrzymujemy się nad treściami związanymi z kapłaństwem, z naszym życiem, ale ukierunkowanych na to, że my też jako kapłani jesteśmy dziećmi Pana Boga, że jesteśmy zaproszeni, aby odkrywać to swoje dziecięctwo, piękno relacji z Bogiem, z drugim człowiekiem i z samymi sobą. Serdecznie pozdrawiam i pamiętajmy, że żadna w tym nasza zasługa, że jesteśmy dziećmi Boga. To raczej zasługa Boga, że zechciał nas uczynić swoimi dziećmi.
Złota myśl tych rekolekcji. Jeśli jakiś ksiądz nie sprawił ci przykrości, to znaczy, że ci pomógł.
<laughs> Tak na poważnie to są bardzo dobre rekolekcje, podczas których uczymy się cieszyć swoim kapłaństwem, odkrywać je na nowo, mierzyć się z różnymi problemami życia kapłańskiego. A najlepsze w tych rekolekcjach jest to, że rekolekcjonista mówi wprost i pozwala też nam mówić wprost. Więc jest fajnie.
Rekolekcje to dla mnie dobre lekcje. Jest czas wyciszenia, czas wsłuchania się w Słowo Boże. Podobało mi się to, że rekolekcjonista mówi bezpośrednio, dużo przykładów z życia, ze swojego życia. Dlatego uważam, że dobrze, że one są, bo też potrafią pomóc człowiekowi, tu mówię o sobie, żeby spojrzeć w siebie i zobaczyć, że jestem niedoskonały.
Moje osobiste odczucia z tych rekolekcji są bardzo pozytywne. Taka jedna myśl, która z ostatniej konferencji zapadła głęboko w myśl, to słowo ojca rekolekcjonisty, a w zasadzie pytanie, jak zwracam się do Boga, czy jako Ojcze, czy jako Panie. Nie? To jest kwestia też relacji, z jaką podchodzę do Boga. W kwestii tego hasła pielgrzymkowego Jestem dzieckiem Boga, no, powinniśmy sobie jak najczęściej uświadamiać, że ten Bóg jest tym prawdziwym Ojcem, który bardzo troszczy się o mnie, o moją historię życia, nawet jeżeli ja jej nie rozumiem. Dlatego to bardzo piękny czas możliwości takiego wejrzenia w siebie samego, poznanie swojej tożsamości, kim jestem jako człowiek, jako kapłan, jako też posługujący na pielgrzymce, poświęcający się dla ludzi.
Jak mówi stare polskie porzekadło, z pustego to i Salomon nie naleje, więc ciężko jest przekazywać wiarę, jeżeli gdzieś samemu tej wiary będzie brakowało. No i dlatego chcemy przede wszystkim gdzieś umocnić naszą więź z Panem Jezusem, powierzyć się Matce Bożej, a przez to też lepiej być lepszymi przewodnikami i lepiej służyć Bożemu ludowi pielgrzymującemu na szlaku jasnogórskim.
Wartościowy czas, myślę, że zaprocentuje nie tylko w tym czasie pielgrzymkowym, który się zbliża, ale w życiu osobistym kapłańskim. Takie momenty są bardzo potrzebne, zwłaszcza dla nas, którzy często jesteśmy zapracowani, zaganiani w swoich parafiach, pośród tysiąca różnych zajęć i taki moment zatrzymania, żeby pomyśleć, w którym miejscu jestem w tej drodze do świętości. Także jestem wdzięczny Bogu i opatrzności, że dana mi jest tutaj być na tych rekolekcjach i za to poczucie tego ważności każdego z nas w tej wspólnocie, a razem względem Boga Ojca, który z nieba tam patrzy na nas.
Jest to niezwykle ważny czas dla nas, szczególnie kapłanów, którzy chcemy się do tego czasu przygotować nie tylko od strony logistycznej, ale także duchowej.
Dobrze włosy są ułożone? Dobrze, bo się bałem, że ten.
Ty, Marek, jesteś doskonały.
Nie, to już... Gdzie ja?
Tobie niczego nie brakuje.
A jednak.
Nawet niekoniecznie to wiemy, a powinniśmy to wiedzieć, prawda?